Gram w Equestrian, choć nie do końca, bo strasznie nudna jest ta gra. Tu się dosłownie nic nie dzieje. Mm, trzeba długo, bardzo długo na niektóre rzeczy czekać i to jest takie dla mnie nudne. Tu się koń rozmnaża. Mm. Oj, co ja zrobiłam? A tu można powiększać? Poważnie? Okej. Okay. I cóż. Mm, mi się grać w tą grę za nie za bardzo chce. Mm. To jest Zara. Mój fryz. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic, tu nic. Nic, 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 nic. Linus i moja zvezda. A może są jakieś konie na sprzedaż? Ja mam pieniędzy. Um, cztery tysiące. Czy można coś kupić, jeżeli coś ciekawego dadzą? Um, brzydki. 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 Um, brzydki. Arab. Nie, a zmienić? Dajcie mi coś ciekawego. Fryz. Nie. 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 Nic. Nic ładnego nie ma. A ja czekam na Araba ładnego. Ech, dobra, możemy coś tu zagrać. Mm. To sobie trochę poczekam. Dobra. Ech.
No jedź szybciej, co tak powoli. Przyzwyczajona jestem do Alicji Online, przyzwyczajona jestem do tego, do tej, co gram o wyścigach konnych. Tam jest dopiero prędkość, a nie. Wjedziesz się w ten? O. A, ale może być. Wszystko jedno mi. Raz na jakiś czas tylko gram w tą grę. A co tu w ogóle dają? Dają tu w ogóle coś na końcu, jakąś ciekawą rzecz? Nie, dają berecik. Fajnie. No to cudownie. No na przykład w tamtej grze o wyścigach, jak robisz zadania, to się tutaj czasami wyświetla. Też zadania się wyświetla, znaczy zadania. Nie zadania, wyświetla się mm, pieniądze tutaj możesz zarobić, a jak nie, to możesz też e, dostać, e, jak to nazwać? Dostać e, jakąś tam nagrodę, tak? No, a, a tak to y, tutaj dostaniesz jakieś śmieci, jak na przykład dwieście tych pieniędzy, a tam dostaniesz na przykład jakieś potrzebne rzeczy, kilkanaście tysięcy i na końcu masz konia, więc jest różnica wielka. Nie podoba mi się ta gra kompletnie.